Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj będzie rzeczywiście bardzo prosto i bardzo szybko, bo dzisiaj serdecznie zapraszam na najprostszą chyba zupę w stylu orientalnym z dużą ilością warzyw, mięsem i makaronem ryżowym. Taka zupa w stylu ramen, ale maksymalnie uproszczona, pełna smaku i spokojnie można się nią najeść, więc w roli obiadu czy kolacji na ciepło zdecydowanie może wystąpić. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i że zechcecie ją wykorzystać. Ja taką zupę lubię ugotować wtedy, kiedy czuję się lekko podziębiona, bo jest pełna smaku i przebija się nawet przez przytępione kubki smakowe, ale jest naprawdę przepyszna, więc myślę, że z przekonaniem mogę polecić. No dobrze, ja już nie przedłużam, tylko serdecznie zainteresowanych zapraszam. Przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. A teraz zaczynamy. Mam tu marchew, pietruszkę i czerwoną paprykę oraz mniej więcej litr wywaru. To będzie bardzo prosta i błyskawiczna zupa, dlatego że skorzystamy z małego oszustwa. Mam tu już ugotowany wywar domowy, dzięki temu, że jest już ugotowany, nie muszę go teraz długo gotować i jednocześnie mogę mieć szybko pyszną domową zupę. Uprzedzając pytania wywaru raczej nie da się pominąć, bo na domowej wegecie, do której przepis Wam i tak podlinkuję, ta zupa nie wyjdzie tak smaczna, to powinien być jednak prawdziwy wywar, bo tylko tak uzyskamy maksymalnie dobry smak i wartościowość odżywczą. Ale jak widzicie, spokojnie można go ugotować z wyprzedzeniem, przechować w lodówce lub zamrozić, a potem korzystać z jego dobrodziejstwa. Zaczynam od mięsa. Filet z indyka kroję w cienkie kotlety. Część przechowam w szklanym pojemniku do innego obiadu, a część wykorzystam do dzisiejszej zupy. Ja biorę około sto gramów mięsa na osobę. Kotlety kroję w cienkie paski, rozkładam równą warstwą na desce lub talerzu i skrapiam łyżką sosu sojowego. Starannie mieszam, osnuwając mięso sosem. Rozgrzewam garnek, w którym będę gotować zupę. Dodaję łyżkę oleju, taki olej o w miarę neutralnym smaku. Świetnie sprawdzi się też na przykład olej sezamowy. Na gorący wkładam przygotowane mięso i na ostrym ogniu podsmażam, aż indyk się zetnie. Wtedy dodaję drobno posiekany lub przeciśnięty przez praskę czosnek. Mieszam i podgrzewam jeszcze przez mniej więcej minutę. Następnie mięso starannie osączam i przekładam na talerz, który odstawiam na bok. I zobaczcie, na dnie garnka został bardzo aromatyczny sosik, taki w małej ilości. I do tego sosu dolewam teraz mój wywar. dziewięćset mililitrów i mniej więcej sto mililitrów wody dolewam do słoika, wypłukuję go starannie. Ten mój wywar po odstaniu w lodówce zrobił się taką galaretką, więc jest co wypłukiwać. Dolewam do garnka. Łącznie mam zatem tutaj litr wywaru. I niech on się podgrzewa, ma być wrzący, a ja przygotuję w tym czasie warzywa. Marchew, pietruszka, trochę młodej cebulki i czerwona papryka. Warzywa myję, osuszam i obieram, po czym kroję w bardzo cieniutkie paski ostrym nożem lub korzystając ze strugaka, który umożliwia cięcie warzyw w cieniutkie paski typu julienne.
Dobrze, warzywa gotowe. U mnie wyszło tyle. Mięso również gotowe. Teraz potrzebuję tylko bardzo ostro i stanowczo doprawić mój wywar oraz ugotować makaron ryżowy. Biorę dwieście gramów makaronu ryżowego, takie szersze wstążki i tu już według własnej decyzji makaron można ugotować osobno lub na sam koniec, to jest na ostatnie kilka minut, wrzucić do zupy i ugotować go w zupie. Ja gotuję osobno, dlatego że zależy mi na klarownym i czystym wywarze, ale kiedy się spieszę, przyznam, że czasami łamię makaron na mniejsze kawałki i gotuję w zupie, uzyskując taką bardziej treściwą, lekko zagęszczoną zupę. Też bardzo dobrą, ale moim pierwszym wyborem jest zwykle taki klarowny wywar. Gotuję zatem makaron według wskazówek na opakowaniu. Następnie przepłukuję go w zimnej wodzie, odcedzam i odstawiam na bok. Teraz wywar. Jest już bardzo gorący, więc doprawiam go do smaku sosem sojowym, pastą z ostrych papryczek chili lub inną ulubioną ostrą przyprawą. On ma być taki orientalny w smaku, więc generalnie takie przyprawy, jakie lubicie w tego typu zupach, spokojnie się tu odnajdą. Ja dodam jeszcze odrobinkę kuminu. I ponieważ mój wywar był bardzo dobrze doprawiony, to sos sojowy, papryczki i kumin zrobiły robotę i to wystarczy. Podpowiem jeszcze, że bardzo dobrze sprawdziłyby się tu tarty imbir oraz przyprawa pięć smaków, czy inna przyprawa w stylu orientalnym. Dobrze, wywar gorący i porządnie doprawiony, bardzo ostro. Teraz dokładam tutaj moje warzywa, mieszam i gotuję przez kilka minut, tak żeby były podgotowane, delikatnie miękkie, ale wciąż jędrne i al dente, takie przyjemne do jedzenia. Zatem kilka minut w zupełności wystarczy. No i po kilku minutach zupa wygląda tak. Dokładam porcję zieleniny. To mogą być na przykład dwie, trzy garście szpinaku czy roszponki, jakieś zieleniny o takim w miarę neutralnym smaku. Wciskam teraz świeżo wyciśnięty sok z cytryny, z połówki cytryny. Mieszam, wyłączam grzanie i zupę można podawać. Na talerz nakładam porcję makaronu, krótko podgrzewam mięso. Ja przekładam je porcjami na łyżkę cedzakową, zanurzam w tym wrzącym wywarze, ogrzeje się od niego mięso i nabierze troszkę fajnego smaczku. Można też podgrzać krótko na patelni. Makaron zalewam gorącym wywarem, stanowczo i orientalnie doprawionym. Dokładam porcję mięsa. U mnie cztery talerze, więc na każdy jedną czwartą z tej przygotowanej porcji indyka. Skrapiam olejem sezamowym, posypuję czarnym sezamem, zieloną cebulką i można podawać. Pyszna, ostra zupa, świetna szczególnie wtedy, kiedy czujemy się przeziębieni lub następnego dnia po imprezie, kiedy potrzebujemy się na przykład wzmocnić, ale także o każdej porze roku i zawsze wtedy, gdy mamy ochotę na szybki i odżywczy posiłek. Mam nadzieję, że przepis Wam się przyda i że zechcecie go wykorzystać. Gorąco zachęcam. Jeśli zechcecie go odtworzyć, to wszystko precyzyjnie rozpisane, krok po kroku przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na blogu Skutecznie T V. Bezpośredni link jak zawsze w informacjach pod filmem. No to co? To chyba wszystko, co chciałam w tym temacie powiedzieć. Dziękuję za uwagę i za doglądanie do końca. I jak zawsze w tym miejscu przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu tego dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, bo tylko dzięki temu pozostaniemy w kontakcie i nie przegapisz kolejnych przepisów, odcinków i inspiracji. Dziękuję, przepysznych zup na ostro w stylu orientalnym Wam życzę. Smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.